W postaci V R-u zróbmy sobie zdjęcie w fotobudce, która jest ruchoma. Zapraszam. A D J-u proszę teraz jeszcze kolejna partia.
Uśmiają się z kontaktem, więc dla nich jest to powszedni chleb. I kopnięcie po obrocie. Backfist w wykonaniu Sebastiana. Kopnięcie po obrocie. Jest kolano. Jak widzimy kombinację tutaj technik nożnych, ręcznych. Tak. I teraz popatrz, rączki wyżej, tak bez garda, tak. I teraz jeszcze raz lewą rączką i prawą. A teraz dwa razy lewą. Patrz, tą lewą rączką w tą tarczę, a prawą w tą tarczę. Spróbuj. O właśnie. I jeszcze raz. I wypuszczasz powietrze. Bardzo dobrze. A teraz dwa razy lewą ręką, a raz prawą. Raz, dwa, trzy. O właśnie. Taki trening to chciałbym tylko podkreślić, że to nie tylko walka, ponieważ tutaj generalnie rzecz biorąc walczymy samym sobą, ażeby pokonać własne słabości. Tu nie chodzi o to, ażeby kogoś powalić, tylko chodzi o to, ażeby udoskonalić własne wnętrze. Jak, Jak masz na imię? Zuzia i Zosia.
Sportu walki.
Brawo! Centrum Sportów Walki. Nagrody tu dla dziewczyn. Też bardzo czułe miejsce.
I teraz pierwsza akcja. Brawo, mistrz! Nagroda tutaj dla dziewczynki.
Chodź, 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 chodź.
Jak masz na imię?
Chodź tam. Siedź tam. Idź tam.
Jak? Gosia. Gosia wygrywa nagrodę.
Chyba Zosia.
Dobrze, wracamy, zawodnicy wracają, może Sebastian i Paweł na środek na razie. I teraz pierwsza akcja. Robimy lewy sierpowy na wątrobę, na szczękę. Wystawiasz, jeżeli jest konsekwentnie uderzany, precyzyjnie trafiany. Lewy, prawy, prosty, lewy low kick. Hop. Hop.
Raz, dwa, trzy, zwyciężymy właśnie my. Niech się leje pot i niech kapią łzy, my wracamy znów do gry. Raz, dwa, trzy, zwyciężymy właśnie my. Niech się leje pot i niech kapią łzy, my wracamy znów do gry. Gdy przegrana jest o włos, potrafimy zadać cios. Jesteśmy najlepsi. Zdobędziemy szczyty gór, rozbijemy głową mur. Jesteśmy najlepsi.